No, Nepalu na Iron się tutaj naprawdę nie spodziewałem. Dostałem giga ważnego save'a. Ratowanie kampanii Butanu. Widzę, że tu jest naprawdę moc, jest, tak? Jak to się mówi. Moc jest, więc przepraszam, jakiego Butanu? Ratowanie kampanii nepalskiej. Dobra, no to zobaczymy, co uda nam się tutaj w, tym w Nepalu uratować. Na last standzie stoimy. Trzeba mamy jakieś doktryny. Tak, tu jest super firepower. A nasz template. Okej, okay, górska dyszka. Piechota dyszka. Najleba no, on 3% taniej z kodem KRL. Okej. Okay. Okej. Okay. Garnizon jest dobrze zrobiony. Oj, byczku, gratuluję. Już wygrałeś moje serce dobrze zrobionym garnizonem. Tu spróbujemy sobie przykontrować troszeczkę tą piechotę. Chińską. 500 defa mają Chińczycy. No to ciekawie się zapowiada, tak? No, ciężarówki zrobimy. I stoimy. I chyba jedyne, co muszę tak naprawdę legit zrobić, to poczekać, nie? Tak mi się wydaje. Bo Japończycy muszą tutaj się wbić, nie? Tak mocniej. I właśnie. Chiny są we frakcji z Kaiserem. A Kaiser jest. No a my jesteśmy we frakcji z Japonią. Więc okej. Okay. Jedyne, co mi się wydaje, musimy tutaj tak legitnie zrobić, to po prostu wytrzymać, nie? Takie mam wrażenie. Z moim przeciwnikiem, nie? Japonia mnie wzywa do wojny. Związek Radziecki, naprawdę? No cóż, pobawmy się, tak? No i teraz możemy sobie po prostu stać. Oni tutaj nam raczej nic nie zrobią. Sądzę, że jedną z ważniejszych rzeczy będzie chyba dobudowanie tutaj kolei, wiesz? Tak mi się wydaje. Żeby wybudować tutaj kolej, bo przynajmniej będą połączone tereny. No, i chyba nic innego poza staniem nie mogę w tym momencie zrobić. Bo mój sojusznik właśnie będzie toczył wojnę na dwa fronty. Nawet ze Związkiem Radzieckim, więc. O, jeszcze się Chiny w Yunnan się zamieniły. Okej. Okay. O, jestem atakowany. O, wybudowaliśmy to zaopatrzenie. Świetnie. Niestety nie jestem w stanie atakować tym Nepalem, więc, ponieważ posiadam zero logistyki i oni mają tutaj po 3, po 4, po 5, po 6 dywizji na kratkę, więc jest troszeczkę niefajnie. Szkoda, że te Chiny cię tak zepchały daleko, nie? Mmm. Ym... No i teraz tak. Chiny cały czas mnie atakują 24 na 7. Ja sobie farmię tutaj dowódcę. Rodzi się Federacja Północnoamerykańska. O, imperium francuskie zostało zagwarantowane zjedzone w sensie. A i oni mają wojnę ze Stanami, Filipinami. Okej. Okay. No bywa i tak, nie? Szósty bunt w armii, kto by pomyślał? O Boże, jeszcze Chiny tutaj Ching się wyzwalają. O Boże, i one dołączyły do tej frakcji. O mój Boże, dobra. Będzie wojna z Kaiserem w Europie. Świetnie. Będzie wojna z Kaiserem. Mam nadzieję, że Włosi razem z Brytyjczykami przejadą się przez Niemca. I mam nadzieję, że Włosi też wjadą do Związku Radzieckiego, nie? Tak szczerze. To była najlepsza opcja, chyba, nie? Zobaczcie. Mimo, że to jest Iron Man, uruchamiam kalkulator. Widzicie ten bombelek? 86. Wpisuję tak. 86 plus 4 to wychodzi 90. Minus 4 to wychodzi 86. Wyłączamy to teraz i patrzymy, czy wygramy tę bitwę. Zobacz. Widzisz? Zobacz, stary. Widziałeś to? Wygraliśmy tę bitwę, nie? Udało się zwyciężyć. Ulepszymy sobie dowódcę. Boom. D damy mu dokrynę ofensywną. No i nie wiem, będę starał się Tybet kawałek po kawałku odbijać, nie? To jest chyba jedyna logiczna rzecz, którą mogę zrobić. Oj, tutaj Chiny już chyba nie puszczę. Boże, kochany! Czołgi Kaisera tu przyjechały, nie? Do walki. Nie, no, ci ludzie są chorzy po prostu na głowę. Kaiser tu czołgi przysłał, nie? Do walki. No ładnie. Ładny butan do ratowania. Chłopie. Ja uratuję ten butan, ale kto uratuje moją psychikę? Chyba szpital choroszy, psychiatryczny. O, tutaj sobie na kontrze zagramy, dobrze. Spróbujemy lasę zająć, bo to jest e, terytorium z supply hubem. Świetnie. Wspaniale, wręcz. Pyk! Mamy to. Tu spróbujemy skontrować. Bum. Staramy się walczyć. Oni walczą na dwa baty, więc raczej będzie S. O, i to chyba utracę tę prowincję, no. Coś mi tak wydaje. Tutaj kontruje też północ, ty, uda nam się to zaraz wyciężyć. Ty, tutaj jedną prowincję też uszczknęliśmy, już, już że tak powiem. I tutaj, teraz tutaj zaatakujemy, okej. Okay. Świetnie, coraz lepiej idzie, nie? Tylko, że tutaj jest attrition 5000, więc mam nadzieję, że damy radę się jakoś utrzymać, nie? Gdzie jest kolejny supply hub? Boże, zapomniałem, że ten teren jest bezsupplyowy. Jezus, jak ja mam z to atakować? Jak najbliższy supply hub jest tutaj w Chinach gdzieś? Boże, kochany, tu jest najbliższy supply hub na północy, nie? Jak ja mam tam dojść? No nie wiem, zobaczymy, no. Dobra, atakujemy cały czas do przodu, więc chyba ja Nie wiem, Japończycy, oj, zostaną pchani przez wojska Kaisera, no tak. Niestety muszę tylko liczyć na to, że stanie się coś ciekawego w Europie, bo tutaj to już jest, sami wiecie co, no. Niestety. Upadeczek. Ale powiem Wam szczerze, że to nie wygląda tak cringe'owo, jak sądziłem. Ty, no, my jesteśmy nawet w stanie się poruszać do przodu w tych Chinach. Co ciekawe, nie? I nawet, zobaczcie, nawet zdobywamy nowe tereny, nie? Jeżeli wróg ma atryszyn, to ty też masz atryszy. Ty, my, co? ja atakuję tym Nepalem. <noise> Kto by pomyślał, że przejdę do ofensywy w takiej kampanii? Ciekawie się zaczyna robić. Ty, nasze trzy dywizje łamią chińskich sześć. Tak szczerze, nie? Więc powiem wam, no to dobrze wygląda bardzo. Ty, no my jesteśmy tutaj fortecą nie do przebicia, nie? Okej, okay, a tutaj się coś podziało. Niemcy wypowiedziały wojnę Belgii, a Belgia dołączyła do nikogo. Więc za niedługo Niemcy i Włochy będą miały jeden front. Tutaj Rumunia walczy z Austro-Węgrami, co ciekawe. Okej, okay, kibicuje Rumunii w tym przypadku. Afryka. Jest w frakcji z, yy, z Brytyjczykami. Ten konflikt trzeba tutaj obserwować, nie? Tak szczerze. Cesarstwo niemieckie zjadło Belgię, zrobiło z niej. Co jest? Czemu cesarstwo niemieckie wygrało wojnę z Belgią i spisowało ją? Dlaczego? Ty, a może ja bym wypowiedział wojnę Belgii? Kurde, ja mogę tutaj wojny wypowiadać. Trzeba zmienić losy wojny, moi drodzy. Jak ja bym wypowiedział polskie. Czekaj, Niemcy z kim mają wojnę? Związek z kim? Czekaj, Jugosławia jest w tej frakcji. A jak ja bym wypowiedział wojnę Rumunii, to ona dołączyłaby do Kaisera, czyli Austro-Węgry dołączyłyby do Włoch. Robimy to. Jolo. Jolo, wypowiadamy wojny, niech świat płonie. Ta kampania i tak jest do kosza, nie? Zobacz, co tu się dzieje. Robimy jolo, niech świat płonie. Ty, ale my tu stoimy. Nasz dowódca to jest takim szefem, że on się tutaj tak wyszkolił, że on ma już szósty poziom, co ciekawe. Ty, Włochy wypowiedziały wojnę Grecji. Okej, okay. Grecja dołączyła do Związku Radzieckiego. Dobra, i my teraz wypowiemy wojnę Rumunii, zobaczymy, co się stanie. Okej, okay. i oni gdzie dołączą? Do ruskich dołączyli. Okej. Okay. Austro-Węgry dziś dołączą? Ciekawe. A Hiszpania? Nie, Hiszpania dołączyła też do ruskich. Jasny gwint. Dobra. Może, kogo by tu jeszcze się w wojnę wypadało wciągnąć? Dobra, wypowiadamy yy, wojnę Belgii. Gdzie ona dołączy? Do Kaisera. Świetnie. No niekoniecznie się spodziewałem czegoś takiego, nie? Ale jak już wciągać w wojnę cały świat, to wciągajmy w wojnę cały świat, nie? O, ci dołączyli też do ruskich? Ja pierdziele, cały świat komuchów. Te Austro-Węgry do nas dołączyły, zostaną zaraz zmiażdżone prawdopodobnie. Nie no, tak szczerze by wam powiedzieć... Szczerze... Boże, co ja w ogóle... Ja nie umiem wysłowić, ja jestem analfabetą. Tak szczerze wam mówiąc, to powiem wam, że naprawdę jesteśmy w stanie tutaj dużo zrobić, nie? Trzymamy się długo, odpuszczowaliśmy Chiny parę prowincji, wojska tutaj niemieckie były przez chwilę z nami, my niestety no organizacji mieć nie będziemy, tak? Ale staramy się przebijać, staramy się zdobywać nowe ziemie, rekrutuję nowe dywizje, wiesz, wszystko leci powoli, nie? Chińczycy puszczują mnie na 250%, a i tak nie są w stanie nic zrobić, Mój generał to wygląda naprawdę, jakby służył 600 lat w tym wojsku. A ja staram się wciągnąć, przepraszam, Kaisera do wojny z, z ruskimi, tylko nie wiem jeszcze do końca jak. E, zastanawiam się, czy Łotwie wojny nie wypowiedzieć, ale to szkoda, że ona nie dołączy wtedy do. na przykład do ruskich, nie? To by było spoko. Nie, no, ja powiem tak szczerze, ja nie za bardzo mam tu co ratować, nie? W sensie wszystko fajnie, wszystko świetnie, ale jakby to powiedzieć, no. No tutaj nie ma co ratować. <laughs> Bo no tak, no. Chiny zatrzymałem, tak? Chiny już nie są zagrożeniem, że tak powiem. I powoli jestem w stanie je puszować do przodu, ale ja nie zrobię World Conquest na Nepalem, znaczy zrobiłbym, jakbym miał jeszcze wolne 4 godziny, nie? Tak to wygląda, no. Wszyscy lastend, wszyscy ręce w górę, lastędziarze, wszyscy ręce do góry, moi drodzy, i tańczymy! Lastend w nepalskich górach. To jest coś, o czym zawsze marzyłem w Iron 4. Nie sądziłem, że moja kariera tak zbłądzi z moim życiem razem. Że będę siedział i stał na les stędzie w nepalskich górach, nie? O, Litwa wypowiedziała wojnę Szwecji. Wspaniale. Spodziewaliście te, się takiego scenariusza? Ty, Szwecja, dołącz do Kaisera, boże, kochany. I teraz ja, Szwecji, wojnę. Szwecja do Kaisera, go! Boże, czemu ja podpisałem z nimi pakt o nieagresji? Ja mam ręce odcięte od mózgu, nie? Autentycznie. Ręce robią mózg, po prostu jest na innej komecie teraz. Czemu ja uzasadniam cel na Szwecji i z nim pakt o nieagresji podpisałem? No, jestem naprawdę wyjątkowym wojownikiem, nie? Ofensywa trwa. Wielki Nepal się nie poddaje. I atakujemy cały czas przeciwników, moi drodzy. Wielki Nepal nie będzie się poddawał, nie? My walczymy do końca, jak firework. Nie poddam się. Reaktor jądrowy już wybadany. Ba badamy atomówki 800 dni. Zróbmy jakieś bombowce. Przepraszam, musiałem użyć techniki wiatru Shaolin, żeby odstraszyć moich przeciwników z linii frontu. Dobra, wybadałem sobie mój marszałek, Ma jeszcze tutaj kozak tego, ale nie mam punktów do zrobienia go i cały czas atakuję i wchodzę coraz głębiej w te Chiny, nie? A Chiny mnie na force ataku atakują w górach w Nepalu, boże, to jest najdziwniejszy scenariusz, jaki grałem, a Szwecja nie dołączyła do nikogo, a szkoda, myślałem, że dołączy do Kaisera, ale chyba jednak nie. Wezmę wezwanie do wojny, Bijemy się z całym światem firework moi drodzy. Niestety zrobiłem pakt o nieagresji. Litwa wypowiada wojnę Polsce. Tak. A Litwa jest komunistyczna, a Polska jest ze Stanami Zjednoczonymi w sojuszu. O Jezus, to, przecież oni tu nie dopłyną. Baby, you are firework, no. I Chiny mają kawałek Finlandii. Polsze, kochany, my tworzymy grywyt. Nie wiem, mój smutek osiąga apogeum właśnie. Ty, Chiny się przebijają, moi drodzy. Zaczyna się robić problematycznie, bo Chiny się zaczynają przebijać. Źle się robi, moi drodzy, źle się robi, nie? Dobra, wycofujemy się jednak. Ruscy widzę. Boże, jacy ruscy. Widzisz, wszystko na wschód mnie ognie. Jednak tutaj nie dajemy rady się utrzymać. No ale się znowu musimy wycofać. No nie ma tu zaopatrzenia. Boże, takie kampanie do ratowania. Na drugi raz usuwam maila i nawet nie wchodzę w to, nie? Tak szczerze. Co ja mam tutaj ratować? Naprawdę. No powiem szczerze, że prostszym zadaniem by było dla mnie... Jakby do mnie szef NATO zadzwonił i kazał mi rozpisać operację na Rosję ofensywną. To bardziej bym sobie z tym poradził przynajmniej na tej mapie niż z tym czymś, co tu się dzieje, nie? I Chińczycy na forsa tak. Z 60 dywizjami bez atryszyn, a moje dywizje dwie będą miały 100% atryszyn na prowincji, nie? Narodowej. Tak to już jest. Dobra, robię dla to i tak nie ma sensu. Sensu? Wiesz o co chodzi? Senzu. Nowy stratek. Nepalski. Sęzu. Życie ma sens, jeżeli nie ma sensu. Ja od dzisiaj mówcie do mnie sensu. Życie nie ma sensu, nawet jeśli ma sens i. Ma sens, jeżeli nawet nie ma sensu. Sensu. O, on tak powiedział kiedyś. On był strategiem i on brał udział w bitwy od Hauhingo, pod Hauchingą. Yy, nosił, nosił po prostu opakowania z amunicją na front i był wielkim strategiem, tak? Więc wydaje mi się, że jego nauki mogą zostać zaadaptowane do dzisiejszych czasów. Teraz zrobimy taką inną defensywę, czyli zrobimy defensywę taką. Tu, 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 tu. Ok. Oczywiście last standik. Jedziemy moi drodzy. To jest moc ten i się wycofujemy. Kto by pomyślał, tak? Chyba Indie by mi było łatwiej pokonać teraz. Ale Indie pewnie dołączą. Bóg wie gdzie. Ruscy wreszcie zaczęli Polaków pokonywać, okej. Okay. To jest kampania nie do uratowania, no. W sumie to jest moje TLDR takie na koniec, nie? Jedyny ratunek dla tej kampanii byłby taki, gdyby Kaiser e, dołączył do wojny ze Związkiem Radzieckim i zaczęliby walczyć. I Kaiser by pokonał Ruska, bo Rusek jest słaby po tych zmianach. I Kaiser by wygrał tę wojnę, i później, może, Japonia by była w stanie pokonać Chiny, ale wątpię szczerze, bo prawdopodobnie zamiast wojsk chińskich, to znalazłyby się tu wojska Kaisera, czołgi i samoloty, które by, które by nas pokonały, nie? Prędzej czy później. Dobra, wycofajmy się stąd, bo to nie ma sensu. Wycofałem się teraz z Butanu i wycofałem się z każdej prowincji. Ty, what the f Co? <laughs> Jakim cudem on mnie atakuje przez demilitaryzowaną strefę? Z przejścia, co jest? Ale stanąłem sobie tutaj dywizjami górskimi i tym wszystkim, i powiem tak, no. Nie ma opcji, że mnie chłopy stąd wypchną. Niestety, już nie będę mógł zaopatrzenia produkować tyle, ile bym chciał i tak dalej, bo no, nie będzie mi fizycznie na to stać. Ale może usunę połowę dywizji piechoty i po prostu sobie zrobię tutaj e, stenda takiego mocnego. Tyle, no. To jest chyba jedyne, co mogę zrobić w tej. tej. Po prostu źle, źle dobrani sojusznicy, nie? To na pewno że tak powiem. Jakieś walki się w ogóle toczą w środku Niemiec, ale jednak się nie toczą, więc... Ciekawie to wygląda. Dania dołączyła do Stanów Zjednoczonych. Okej, okay. w porządku. A nie do nas dołączyła do frakcji. O kurde. Nie wzywam ich do wojny, bo oni upadną, nie? Dobra. Moi drodzy, zróbmy totalny Enzik. Wypowiedzmy wojnę Indiom. Zobaczmy, co tu się to ciekawego wydarzy. Weźmiemy sobie tutaj oczywiście też dywizję na kratkę na dole. Zrobimy sobie totalny nepalski Enzik. Mam nadzieję, że to jakoś wyjdzie w praniu. I może zacznijmy... Nie, reaktora nawet nie mogę atomowego zacząć budować. A tutaj Chińczycy się nie przebiją, tu nie ma opcji, nie? To no mówię Wam, no naprawdę, tutaj oni zaopatrzeniowo nie wytrzymują. A my wypowiemy wojnę Indiom i Indie prawdopodobnie we mnie uderzą i też będzie zabawnie. Bo tutaj przypłyną wojska od Kaisera, na przykład. Na przykład 600 dywizji, nie? Albo ze Związku Radzieckiego i... Będziemy się bawić jeszcze chwilę w tych górach. Myślę, że z 10 minut, nie? Uuu, ja jedną prowincję straciłem na force-ataku, tak? Żyli mnie, że tak powiem. Za niedługo będziemy robić kontrofensywę. Indie gdzie dołączyły? Oczywiście, do Kaisera. Wspaniale. Wspaniale. Teraz Chińczycy przeprowadzą tędy dywizję i przypłynie tutaj Kaiser z dywizjami pancernymi. Super sprawa, nie? Spróbujemy zrobić kontrę lekką i odbić tą jedną górę, żeby była moją górą, tak? Ty, chyba mi się uda. Oj, nie, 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 nie. nie. panowie. Oj, wypchali mnie stąd. Dobra, cofamy się. Totalny Enzik. Co cofamy się. Ty, ja się stąd nie wycofam. Stolica mi pada. Nie. Upadłem. Zostałem pokonany. Niestety, moi drodzy. Indie i Chiny lepsze. Indie i Chiny lepsze się okazały. No, zniszczyli mnie totalnie. No, co tutaj dużo mówić? Ale wiecie co? Mogę zawsze Pakistanowi jeszcze wojnę wypowiedzieć, a później Iranowi i zrobić tutaj szlaczek wzajemnego wsparcia i to będzie moje ratowanie kampanii. Będę wypowiadał wojnę całemu światu. No, niestety, kampania Nepalem okazała się kampanią nie do uratowania. Niestety. Ale jak chcecie zobaczyć, jak ratuję Wielką Polskę, nieśmiertelną, to kliknijcie w ten film.